Top zero. I czołem, czołem, witamy bardzo serdecznie w ostatniej misji Sentinelów, misji ósmej Warcraft trzy Reforged The Frozen Throne. Ja jestem wam, ze mną jest Wąsu.
Czołem, czołem!
I będziemy tu cisnąć, jak zawsze komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Wszystkie te podejścia są streamowane live, pozdrawiamy ludzi na live'ie. Macham, macham. W lewym dolnym rogu widzicie P O V Wąsa.
P O V jak tam na pomarańczowej stronie. Wiecie, co to znaczy.
Ej, ty masz dwóch bohaterów?
Since Kael'thas said he last saw Tyrande being swept down
No.
Nie, bo...
this river.
Okej, nieważne.
If she is alive, my Naga will find her.
Mm.
Uuu.
They had best return with good news, brother. The very sight of them makes my stomach turn.
Ej, ej, bez rasizmu.
Ej, ej, ej.
Find such loathsome creatures.
Zrobimy z nich sushi.
Ej, bor...
Same, brother. You do not want to
Tak nie wolno.
You don't wanna know.
know.
A jak on tu przyszedł? Jakby tu przy- mógł przyjść, to bym się itemami trochę powymieniał.
No nie?
Warriors fight on against the undead.
A skąd wojowników zespełniła?
No ma tam drzewca.
No.
Przecież ona odbudowywuje, żeby zawsze mieć dwie łuczniczki.
A ona zamiast siedzieć i kampić, to chodźcie tu kurwy z tych trzech baz naokoło.
To...
An undead strike force.
Co to za Strike Force?
Completely ignoring us.
Posrało kogoś.
No.
Tyrande. They're flying horrors through the sky.
Przecież to jest... To jest ponad sto supply'a, excuse me.
Ignore the volley and send your flyers against them.
siedem, czternaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem.
We cannot depend on them now.
W samych tych wyrmach to jest trzydzieści pięć.
Illidan, you must hold the undead here and prevent them from assaulting Tyrande's encampment.
Mm, gargulce dwa mają supplya, więc
I will journey downriver.
No to pięćdziesiąt pięć i cokolwiek jest w tych.
pięćdziesiąt.
The Naga and I can reach her faster.
W środku.
No.
I will go. What you say is true.
Ale to co, to bazy nie mają? Nie zbierają kasy ani nic?
Risk much by trusting you, Illidan.
No i znowu nie wyłączyłem na cutscenkę, źle proszę.
I swear on my life that I will bring her back, my brother.
Perfect timing.
I believe you.
Wymyślone słowa, bracie.
Safiel,
Bez... <laughs>
Wiecie.
Jesteśmy.
Jestem... E?
Ja jestem nagami.
Patient.
Tak, a to patrz, Illidan teraz zrobił. <laughs>
Patient.
Możesz nim sterować?
Tak.
A, masz, już nie możesz.
I'm blind not.
Bro!
I mamy to ostatnia misja Sentinelów, misja ósma. Ja gram nagami, mam Illidana, a Wąsu gra Malfurionem oczywiście i ma nocne elfy. Musimy uratować Tyrandę i rozwalić nieumarłych. Co ciekawe, misję zrobiliśmy za pierwszym razem. Nie była wcale aż taka trudna. No, głównie była kwestia tego, że mniej więcej po dwudziestu czy trzydziestu minutach A I naszych wrogów nieumarłych się popsuło i przestali wysyłać na nas ataki. Więc to bardzo mocno ułatwiło. I tak dobrze nam szło, więc sądzę, że miało to znaczenie tylko pod względem czasu, jaki spędziliśmy na misji, a nie tego, czy byśmy ją zrobili, czy nie. Ale jednak warto o tym wspomnieć. Jednocześnie tak bardzo wczuliśmy się w tę misję, po tym jak już nasi przeciwnicy przestali nas atakować, że postanowiliśmy mapę wyczyścić w stu procentach i dopiero jak wszyściutko, co mogło być, zostało rozwalone, to wtedy zakończyliśmy tę misję. Na Tyrandę okazuje się, że zaskakująco dobrze się broni. Myśleliśmy, że szybciej padnie, No, padnie, że po prostu zacznie dostawać większe obrażenia, ale za czasów, kiedy A I jeszcze wysyłało na nią ataki, to nie było u niej żadnego problemu.
O!
No, to u mnie. Kto odkrył? Nie mam tam jednostek.
Lordzie Illidanie, mój dwunożny panie, mamy tu zadanie. Na tamy rozjebanie.
O, no katapulta mnie tu bije, no to już jest jakiś żart.
Being desecrated.
Co to za item? Ring of Protection pięć?
Ja muszę chyba w łuczniczki iść, ale łuczniczkami na wyrmy to jest jakiś, jakaś pomyłka. Tak, na mnie wyrmy lecą.
Wiesz, doszło do tego, że moja cała armia poszła na obronę. Yy, a Illidan sam próbuje coś tam czyścić.
O!
No ja rozwaliłem sidequesta, nie? No to po co ja trolle zabijałem, jak mogłem to żółwiami zrobić?
Chyba zrób...
Our warriors have engaged.
<laughs>
Mask of Death, uff. Stun na piętnaście pro... Nie, zamiast damage. Stun czasami może carry gaming robić.
O!
Dla ciebie.
O, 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 o!
O, o, nie mo... Teraz... O, dziękuję bardzo.
Słyszymy sąsiadkę.
Nie stawiaj mi tu ananas.
<laughs> What the hell?
Dobrze, restart.
<laughs> Tak, już jesteś w dupie?
Przychodzi kobieta i ci stawia ananasa.
No. No i teraz atak od frontu! Masz już do reszty, reszty pokiełbasiło?
<laughs>
Jeszcze ktoś mi noc włączył! <laughs> Co to jest? Fontanna zdrowia, dobrze.
They come again.
No what?
They'll not find us easy prey.
Excuse me? O!
O!
No!
What? Co tu się stało?
Cutscenkę drugi raz chyba odpaliło, bo przechodziłem armią.
Hmm.
Chyba, chyba o to chodziło. Jest atak na bazę. Yy, czy potrzebujesz pieniędzy?
Nie mam nic.
Czyli tak, czy nie?
A.
To masz.
U.
Jak już się tutaj rozbuduję i mam supply'a, to nie jest tak źle. Dobra, czy ja mogę strzelić Doomlordów? <laughs> Mogę. Mają skille, nie, ale i tak siekają. Już jestem blisko czerwonej. Co u Tyrandy? Ona se świetnie radzi.
No to dobrze, przynajmniej tyle.
Our warriors have engaged the enemy.
Yeah. <gasps> Zbugowali się. Spójrz u mnie szybko.
Już.
Tu. Widzisz pająki?
Lol. Tak.
To ja tam nie będę podchodził. Do nawrotka. Wy do walki. Ja ci pokażę moc. Co przywołujesz to, to patera. Boom. No, ale przywołajcie. Zakaz spania.
Okej, nienawidzicie. A I nienawidzi, jak buduje wieżyczki.
<laughs>
To jest aż zaskakujące, jak bardzo tego nienawidzą.
Poznaj jeden sekret, A I go nienawidzi.
No <laughs> naprawdę. A, bo ja mam drogie te jednostki. Aż prawda.
Kurde, nie wiem, co się stało. Miałem ten. Miałem taką mega turbo armię wrogów w bazie i nagle ich już nie ma.
No jak się atakuje główną bazę wroga, on tak może się zdarzyć. Patrz, jak cię wyjaśnił.
O, bo wróg wtedy, o kurde, on oddaje. Tak boli w szkole. Słuchajcie, jeśli ktoś ogląda, który jest w szkole i ktoś was bije, to powiedzcie temu typowi, rucham wam matkę.
Your building is complete.
I zobaczycie, jaka będzie reakcja.
No. <laughs> Jezus. Ej, no naprawdę chyba się zbugowali, że ja mam taką chillerę. To nie powinno tak wyglądać. Za to ten Infernal przywołany stoi dwa lata. Mówimy tu, ja mówię tutaj o tym, że się zbugował fioletowy i przez to ataki na mnie nie wchodzą. Więc jest perpetuum debile. No i właśnie od tego momentu to mieliśmy bardzo dużo czasu, spokoju i luzu, żeby rozbudować bazę, armię i tak dalej, i tak dalej, więc nie było problemu nawet jak musieliśmy odbudować armię po nieudanym ataku, ponieważ wszystko padło. Więc przejdźmy już troszeczkę bliżej zakończenia. No czekaj, bo tu nie wygramy. W sensie nie czekaj, ale pa patera. O, akolitów mam!
<laughs> Możesz budować?
O ziom, oczywiście, że tak.
No co ty gadasz? Dawaj, kliknij.
No nie, no ziom, no. Ale bym budował, zrobiłbym ekspansję, jako nieumarły. Ale tak, mam akolit.
Nie.
Pa, idą ci naklepać Malfuriona.
Jak? Dobra, dobra, dawaj, tu jeszcze zielony jest.
O, martwy Royal Guard.
Zielony.
Dobra, już wchodzą, już wchodzą.
Royal Guard ci ginie.
No to dobrze, to zrobię kolejnego. A teraz technicznie rzecz biorąc mam trzech. Mam jednego nieumarłego i dwóch zwykłych. Ale ci akolici siekają! Lecicie akolici, lecicie. A moi workerzy walczą z biesem. Nie, szybko, worker mikro. Fuck.
You dare speak to me?
Trzeba go uratować.
Zobaczmy.
Zobaczmy, kto jest większym simpem.
Zasłużyliśmy.
Tak. No zasłuż. No w sumie pięćdziesiąt minut to spędziliśmy, ale...
Have you come to finish me off personally?
No.
No, Tyrande. You must believe me. I've come to save you.
F dziesięć.
Save me?
No.
Pozdro dla kumatych.
Pozdro.
Where could they be? He should have been here.
No ja, ty też tam byłeś, ty piech...
Hurry! This is our last chance.
A nie mógł tego otworzyć dy- na dystans?
No, no, <laughs> nie mógł tam po prostu znaleźć trasę przepłynięcia i... A, weź.
Jest jak dobrze, że Tyrandę się dała radę obronić, co?
You risked your life for me?
No, <laughs> tak.
I don't understand.
Mimo tych szalonych ataków od trzydziestej minuty to naprawdę daliśmy radę.
Whatever I may be, whatever I may become in this world, know that I will always Look out for you, Tyrande.
No.
Widzisz, Illidan lepszy simp.
Tyrande!
O nie.
I knew you would not forsake me.
<laughs>
I thought I'd lost you forever, my love. If not for Illidan's aid, I may well have. We have had much strife between us, my brother.
No.
I have known only ages of hate for you. But for my part, I wish it to end.
Pokój, no tak.
From this day forward, let there be peace between us.
Ale Illidan, ty dalej jesteś demonem. Oni tego nie lubią.
To co? Ale uratował Tyrandę.
Ale.
You have brought much suffering to the world, Illidan.
O.
Ale uratowałeś moje ruchanie.
That you can never
Możesz iść.
However, you saved the life of
You are the best wingman. Wink, wink.
For that I will let you go.
A teraz zlatuj stąd.
But should you ever threaten my people again...
No. Malfurion by go wyjaśnił w jednym zdaniu.
I understand, brother.
Illidan, ty masz skrzydła, nawet latać nie umiesz.
Lordship over this world was ever my aim.
Elo.
Only power.
Only power.
Jest gniazdko.
Only the magic.
No.
I've lingered here too long. I must go. By aiding you, I've betrayed my own master.
O-o.
A po co ci nowy master, Illidanie?
If I am not careful, his wrath will be my end.
Mogłeś zostać na mocy demona i sam sobie cisnąć, ale nie.
Farewell, brother. Tyrande.
O, dobrze, że on conveniently zawsze może portale stawiać i dlatego musieliśmy ratować Tyrandę przez pięćdziesiąt minut.
I doubt our paths will cross again. Enshu Falana.
No, Eśnu, Falana. Do zobaczenia w Legionie.
No.
Fools have no sense of
Znaczy co?
O, Maiev.
justice. Maiev, Illidan has atoned for his crimes. He is no longer a threat.
Maiev, oszalałaś?
It's no use, Tyrande.
Hmm.
She has become vengeance itself, bound forever to the hunt. I only pray Tyrande zeal she doesn't cause even more havoc than Illidan.
No ja bym za nią nie pobiegł, nie? No w sensie... O Jezu, znowu nie schowałem.
Ja bym tak... O nie!
Now, let's go home, beloved.
Szybko, bo portal się zamknie.
No.
Już biegam.
O Jezu, jak ja biegnę szybko, już tam jestem.
O, o.
O, o.
But mi się rozwiązał.
Oj, się wywróciłam, ale, ale.
Ale, ale.
Jakaś muzyka leci, ale nie ma żadnego napisu.
No dalej. Ja nic nie mam.
No właśnie, czemu nie wygraliśmy?
A! Ty, no zawsze pisał, nie?
Zawsze były jakieś napisy. No, o, Maiev mam jako bohaterkę, ale jeżeli się nie mylę, to jest ostatnia misja, tak? No bo jest osiem.
Tak, tak.
Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. W opisie macie link do Discorda. Wszystkie te podejścia są streamowane live na naszym kanale. I widzimy się w następnej kampanii. To chyba Blood Elfy, tak?
Tak, morski elf.
Tak, to...
Elo. Alal.
Yy, ja jestem wam, ze mną był Wąsów.
Bywajcie, bywajcie.
Bywajcie, bywajcie.